Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Przyszli do Jezusa Jego matka i bracia, lecz nie mogli dostać się do Niego z powodu tłumu. Oznajmiono mu: Twoja matka i bracia stoją na dworze i chcą się widzieć z Tobą. Lecz on im odpowiedział: moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Oto Słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Mamy przykład, jak do Jezusa przyszli matka, bracia. Nie mogli dostać się z powodu tłumu. Oznajmiono mu: twoja matka i bracia stoją na dworze, chcą się widzieć. Wtedy Jezus daje taką naukę. Moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. <clears throat> A więc starajmy się codziennie słuchać Słowa Bożego, dlatego zachęcam, żeby odsłuchiwać Ewangelię i żyć tą Ewangelią, czyli wypełniać Słowo Boże. Nie wystarczy na przykład czytać Pismo Święte, ale należy żyć tym, co jest zawarte w tych treściach objawionych, bo wtedy będziemy faryzeuszami, jeżeli nie będziemy wypełniać treści Pisma Świętego zgodnie z tym, co Chrystus mówi. Moją matką, braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. A więc należy wypełniać Słowo Boże. Należy czytać Ewangelię, rozważać ją, ale należy żyć tą Ewangelią na co dzień. Jakie to ważne, żeby dawać przykład żywej wiary. Jak wielu ludzi dzisiaj jest pogubionych. Niektórzy są w ruchach zielonoświątkowców, innych protestantów, ewangelików. A wystarczy poznać tę najpiękniejszą wiarę, którą przekazał nam Jezus Chrystus poprzez apostołów i ich następców, czyli każdego papieża, biskupów, kapłanów. I my też jesteśmy, jako ludzie ochrzczeni, głosicielami Ewangelii. A więc mamy <clears throat> głosić Ewangelię na swój sposób.
Poprzez słuchanie Słowa Bożego i wypełnianie tego Słowa, bo wiara bez uczynków martwa jest, jak mówi święty Jakub. <clears throat> A więc starajmy się, jeżeli nie możemy być codziennie w kościele na mszy świętej, wchodzić na portal prawy.pl, tutaj odsłuchiwać tę Ewangelię z komentarzem, żeby codziennie żyć tą Ewangelią. Wtedy życie staje się piękne i jesteśmy ludźmi świętymi. <clears throat> Bo na czym świętość polega? Przede wszystkim na tym, żeby być wiernym Bogu i wiernym Słowu Bożemu. Nawet Chrystus mówi, kto jest moją matką i braćmi? Ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. A wtedy będziemy najbliżej Chrystusa. Bo Jezus na pierwszym miejscu stawia tych, którzy są Jemu wierni, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Zobaczmy, jak wielcy święci stawali na pierwszym miejscu Boga. Niektórzy byli bardzo uzdolnieni, mogli karierę zrobić w świecie, a jednak porzucili świat. Jedni poszli za Chrystusem, żyjąc w radach ewangelicznych, w zakonie, w kapłaństwie, czy też również jak siostry zakonne, czy też wyjeżdżają na misję, a inni jako świeccy ochrzczeni też mogą być i są misjonarzami na co dzień. Poprzez cichą modlitwę, nie tak jak faryzeusze, którzy pokazywali, że się modlą, a czynili zło, nie byli wierni temu, co mówili. Dlatego byli zgubą dla innych ludzi i dlatego Chrystus mówił do nich: groby pobielane, na zewnątrz są piękne, malowane, a na wewnątrz są pełne kości trupich. Chciejmy odróżniać się od faryzeuszów uczonych w piśmie. Chciejmy być chociażby jak ten celnik, który bił się w piersi i mówi: Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. A nie jak tamten faryzeusz, który mówi: Panie, jestem nie tak jak ten celnik, który czyni zło. A więc na pierwszym miejscu Pan Bóg wyróżnił celnika, który uznał swój błąd, swoje grzechy, bił się w piersi: Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Mamy taki przykład również na krzyżu, gdzie obok krzyża Obok Jezusa byli ukrzyżowani dwaj złoczyńcy. Jeden bluźnił mu, a drugi mówił: dlaczego bluźnisz? Przecież tę samą karę ponosimy. I dalej prosił o Chrystusa, aby mógł razem być z Nim w niebie. Panie, wspomnij na mnie, jeśli będziesz w raju. Jezus powiedział: zaprawdę powiadam ci, dzisiaj będziesz ze mną w raju. Można powiedzieć, że była to najwcześniejsza kanonizacja. Tak, został zaliczony do grona świętych. Ten, który był złoczyńcą, który czynił zło. Prawdopodobnie wcześniej nie poznał Jezusa, dopiero wtedy, kiedy cierpiał za swoje grzechy. Wtedy poznał, że Jezus z nim cierpi, Bóg prawdziwy, dlatego prosił o wstawiennictwo. A więc, kochani, ostatni nieraz będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Ci, którzy biją się w piersi jak celnik: Panie, nie jestem godzien. A więc starajmy się być ludźmi skromnymi. Chciejmy na pierwszym miejscu stawiać Boga, słuchać Słowa Bożego na co dzień i wcielać Go w swoje życie. Wtedy będziemy dla Jezusa matką i braćmi. Kochani, wchodźmy na portal prawy.pl, mamy dobre informacje z kraju, ze świata. Również odsłuchujmy Ewangelię i żyjmy tą Ewangelią i dawajmy innym przykład żywej wiary w Boga. Życzę miłego, pogodnego dnia. Szczęść Boże.